W krwawym polu srebrne ptasze, poszli w boje chłopcy nasze. Ucha, krew gra, duch gra, ucha, niechaj Polska zna, jakich synów ma. Hucha, krew gra, duch gra, hucha, niechaj Polska zna, jakich synów ma. Obok orła znak pogoni, poszli nasi w bój bez broni. Hucha, krew gra, duch gra, hucha, Matko Polsko żyj, Jezus Maria bij. Hucha, krew gra, duch gra, hucha, Matko Polsko żyj, Jezus Maria bij. Naszym braciom dopomagaj, nieprzyjaciół naszych smagaj. Ucha, wiatr gra, krew gra, hucha, niechaj Polska zna, jakich synów ma. Ucha, wiatr gra, krew gra, hucha, niechaj Polska zna, jakich synów ma. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Polonia, nasz dzielny narodzie, odpoczniemy po swej pracy, ojczystej zagrodzie. Marsz, marsz Polonia, nasz dzielny narodzie, odpoczniemy po swej pracy, ojczystej zagrodzie. Przejdziem Wisłę, przejdziem Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, ja zwyciężać ma.
Nastąpi teraz poświęcenie tablicy, bo grób już nieraz był święcony w czasie uroczystości tutaj na cmentarzu, przede wszystkim Wszystkich Świętych, a następnie odsłonięta tablica, zdjęcie y, szarfy, a potem wspólna modlitwa, ale to już po przemówieniu pana byłego dyrektora Paluszewskiego. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Módlmy się.
Ojcze Niebieski, Ty dajesz nam wiele dowodów swojej dobroci. Uczyń nas wdzięcznymi za to, co dla nas czynisz. Spójrz z miłością na tych wszystkich, którzy w Tobie pokładają nadzieję. Pobłogosław i uświęć tą tablicę. Udziel nam i naszym rodakom pokoju, zachowaj od zła, daj to, czego potrzeba do życia. Otwórz serca na potrzeby drugiego człowieka. Niech zawsze pamiętamy, że nasze mieszkanie na ziemi jest tylko przejściowe, bo jesteśmy powołani do wiekuistego przebywania z Tobą w niebie. Boże, chwało wiernych, życie sprawiedliwych, Twój Syn nas odkupił przez swoją śmierć i zmartwychwstanie. Zmiłuj się nad Twoimi sługami, Adamem Wesołowskim, Julianem Dzierzbickim, Zygmuntem Kesslerem, nad wszystkimi, którzy oddali swoje życie, szczególnie w powstaniu styczniowym, ale także na przestrzeni dziejów Ojczyzny naszej, którzy wyznawali wiarę w nasze zmartwychwstanie. Daj im udział w radościach życia wiecznego przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki wieków.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Drodzy zebrani tutaj na tym cmentarzu, spotkaliśmy się tutaj jak dziewiętnaście lat temu przy odsłonięciu tego pomnika. Słyszę niekiedy, słyszymy, co to się dzieje w tym dniu drugich świąt, Zielonych Świąt, że tylko w Bierzwiennej na cmentarzu odprawia się msza w intencji zmarłych.
Ta tradycja została wpisana w naszą tradycję regionalną, bo właśnie tu dziewiętnaście lat temu odsłoniliśmy pomnik w drugi dzień Zielonych Świąt, ósmego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Dlatego też zostaje podtrzymana ta tradycja w tym regionie, że nie w Kłodawie, nie w Przedczu, nie w innych miejscowościach, ale w drugi dzień Zielonych Świąt odsłaniamy odsłonięcia tego pomnika ósmego maja, który odbył się, czcimy to dalej w tradycji naszej. Pomnik ten jest poświęcony rannym z bitwy pod Cieplinami niedaleko stąd, trzej powstańcom, którzy byli ranni tam pod Cieplinami, osiemnastu poległo, leczący rany niedaleko stąd, w zabudowaniach wiejskich zostali złapani przez carskich zbirów, pobici, skatowani i tu niedaleko stąd, około pięciu metrów od tu, gdzie leżą, wbijano w im piersi bagnety. Dlatego im odsłoniliśmy ten pomnik dla uczczenia ich śmierci, ich pamięci. Więc ten pomnik został odsłonięty w drugi dzień Zielonych Świąt, ale w rocznicę słynnej bitwy, największej krwawej bitwy, jaka odbyła się na tym terenie. Tam pod Ignacewem stoczył bój nasz pułkownik y, Taczanowski z trzykrotnie silniejszą armią rosyjską, regularną armią, gdzie zginęło stu siedemdziesięciu pięciu, sto siedemdziesięciu naszych żołnie-, powstańców, około trzystu było rannych. I tak też się złożyło, że dzisiaj spotykamy się w drugi dzień Zielonych Świąt. Tu przy tym pomniku, gdzie odsłaniamy tablicę. Już wiemy, kto tu spoczywa, przedtem jeszcze nie widzieliśmy. Jest to też drugi dzień Zielonych Świąt, wiąże się z słynną bitwą pod Ignacewem. To wtedy, dziewiątego czerwca, miesiąc, jeden dzień po słynnej bitwie, po naszej tragedii pod Ignacewem, generał, pułkownik Kalier wyciął w pień rosyjską, rosyjski oddział. Właśnie tam pod Ignacewem, dziewiątego czerwca tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku. Zginęło Moskali około osiemdziesięciu, naszych tylko trzech było rannych. Zabitych, przepraszam, i siedmiu rannych. Dlatego też spotykamy się tu dzisiaj ten drugi dzień Zielonych Świąt. To święto jest szczególnym świętem dla nas, ponieważ wiąże się z naszymi rodakami, którzy tu walczyli. Nie wiemy, nie wiedzieliśmy wtedy, kiedy odsłanialiśmy tą tablicę bez nazwisk, ten pomnik bez nazwisk, bo przeszkodziły nam dwie sytuacje. Wiadomo, że car ogłosił stan wojenny na terenie całego królestwa.
Nękani, nękane nasze społeczeństwo prześladowania powodowało to, że zacierano pamięć o tych bohaterach, żeby wymazać pamięć i historię i honor naszego narodu. Poza zsyłkami na Sybir i prześladowania naszego narodu chcieli w ogóle wymazać naszą historię. Ale drugi czynnik, który spowodował, że nie mogliśmy ustalić, kto tu spoczywa, było to, że parafia Bierzwienna od tysiąc osiemset osiemnastego roku należała do dwudziestego roku, tysiąc dziewięćset dwudziestego należało do parafii, parafia do yy, warszawskiej archidiecezji. Dlatego też poszukiwania w diecezji włocławskiej i w Wielkopolsce nie dawały rezultatów. Miesiąc temu dowiedzieliśmy się, kto tu spoczywa, dlatego jest my, jesteśmy w ten historyczny dzień Zielonych Świąt, aby to odsłonić. Ja nie będę tu przemawiał, bo wiadomo, jest ciężka, trudna sytuacja, ale chciałem zwrócić się do tych, którzy tu spoczywają. Do was odczytać tekst, który tu y, jest spisany. Patrząc na was, na wasz grób, na napisy złoconymi literami, na czarnym granicie nasuwa mi się myśl, jak mocno byliście oddani Polsce, jak ją kochaliście, że oddaliście swoją kwitnące życie za wolną i niepodległą Polskę. Spoczywajcie teraz w bieżeńskiej ziemi, na wypłaszczonym wzniesieniu stóp rozległej, urokliwej doliny, zwijącą się wzdłuż niej rzeczki. W tej krainie wiecznego spokoju otaczają was pola z szumiącymi kłosami zbóż i pachnącymi kwiaczystymi łąkami. Ale otacza was też pamięć tutejszego społeczeństwa w waszym oddaniu Polsce, za którą zapłaciliście najważniejszą cenę. Ta pamięć i szacunek jest przekazywana z pokolenia na pokolenie i myślę, że nigdy nie zgaśnie. Zaraz po waszej bohaterskiej śmierci na waszej mogile postawiono krzyż dębowy, a potajemnie składano kwiaty. A więc w wolnej, niepodległej Polsce drugiej Rzeczypospolitej pamiętać o was dawała kierowniczka ówczesnej publicznej szkoły świętej pamięci Gierszwalińska. Chociaż z pochodzenia była Niemką, przychodziła z uczniami tej szkoły obrabiać waszą mogiłę, a na niej białymi i czerwonymi kwiatami wysadzała napis Powstańcy styczniowi tysiąc osiemset sześćdziesiąty trzeci rok. Po zakończeniu drugiej wojny światowej, w czasie reżimu stalinowskiego, była kierowniczka tutejszej szkoły świętej pamięci Maria Koralewska kontynuowała dzieło swojej poprzedniczki. Obie te wielkie Polki spoczywają na tutejszym cmentarzu niedaleko od waszej kwatery.
Wasza walka i śmierć nie poszły na marne. To dzięki wam trwała pamięć o Polsce, to dzięki podtrzymywanej tradycji narodowej wyrośli bohaterowie wojny polsko-bolszewickiej, wojny obronnej trzydziestego dziewiątego roku, bitwy pod Monte Cassino, bitew, i oni też spoczywają z wami na tym cmentarzu. Żyliście i walczyliście w myśl haseł wiara, nadzieja, miłość, równość, wolność i sprawiedliwość, by nie na sztandarach nieść, by na sztandarach nieść i utrwalić hasło Bóg, honor, ojczyzna. Cześć wam, bohaterowie! Chciałem powiedzieć, że w nasze tradycje niepodległościowe wzrosły yy, pieśń, którą przed chwilą mnie wzruszyła bardzo, Boże coś Polskę. To ona towarzyszyła w patriotycznych manifestacjach na całej Polsce, królewskiej ziemi naszej. Przelały się tu właśnie te szereg tych manifestacji, ta słynna dwudziestego piątego lutego, gdzie zginęło od kul rosyjskich pięciu protestantów, i ta druga, bardziej krwawa, ósmego maja sześćdziesiątego pierwszego roku. One nasilały się z okazji powstania styczniowego, listopadowego, w trzydziestą rocznicę powstania styczniowego. Ogłoszono trzeciego marca, po tej pierwszej krwawej manifestacji, żałobę narodową. Ogłosił to arcybiskup, y, metropolita warszawski y, Fiałkowski. Trwała ona w nieskończoność i powiedział tak: ogłaszam żałobę narodową na przestrzeni wszystkich części Polski, to znaczy w, Królewski, w Królestwie Polskim, gdzie zabór zawłaszczył, i na terenie wszystkich ziemiach przywłaszczonych przez grabieżców rosyjskich w pierwszym, w drugim i w trzecim rozbiorze, a więc rejony Litwy, Prus i tereny wschodnie. Dziękuję wam, zebrani tutaj, że wysłuchaliście te moje, moje słowa. Szczególnie dziękuję tu y, anonimowanemu, anonimowanemu, e, no, niepodpisanemu, powiem, bo jestem podekscytowany, zdenerwowany, że nie wiem, czy to temperatura na mnie działa, że mi to ucina głos. Y, złożyła, posponsorowała to pani, która nie chce powiedzieć, kto ona jest. To jest dar od serca. Ona nie chce rozgłosu ani sławy, ale od serca jest tu ufundowała. Chcę złożyć podziękowanie tu też panu Henrykowi Pawlakowi, który przez dwa dni montował te tablice. Tu nikt z tego nie ma żadnych korzyści finansowych. Ja nie zbierałem żadnych pieniędzy, lecz przekazano te pieniążki za tablicę bezpośrednio wykonawcy. Dziękuję też oddziałowi przyprowadzonemu z Kujaw pod dowództwem pana Leszka Kalickiego, profesora Szkoły Mechanicznej w Radziejowie, który przywiódł ich tutaj, żeby uczcić pamięć tych, którzy tu polegli. Wiadomo, że Kaller rozbił zgrupowanie to, które mordowało tych powstańców naszych pod y, Cieplinami. Właśnie on ich tam wyciął dziewiątego czerwca do nogi. Tych, którzy chcieli, poranili ich, tych naszych powstańców i którzy osiemnastu zabili. Wiążemy się z Radziejowem, z, tu, z tą grupą, ponieważ niedaleko stąd też w ich terenie odbyła się wielka bitwa powstańcza. Dziękuję, panie profesorze. Dziękuję, panie Pawlaku. Dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się, aby wprowadzić do tradycji naszej parafii, naszego środowiska te treści historyczne, patriotyczne. Dziękuję bardzo.
Święty Jan Paweł drugi mówił, że wolność nie jest dana raz na zawsze. Widzimy, co się dzieje w naszych czasach od wschodu, zamęt i to też nam zagraża. Oddajmy naszą ojczyznę w szczególną opiekę Matki Najświętszej. Zaśpiewajmy stosowną pieśń.
Pod Twą obronę, Ojcze na niebie, grono swych dzieci swój powierza los. Ty nam błogosław, ratuj w potrzebie i broń od zguby, gdy zagraża cios. Ty nam błogosław, ratuj w potrzebie i broń od zguby, gdy zagraża cios.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
W krwawym polu srebrne flasze, poszli w boje chłopcy nasze. Huha, krew gra, duch gra, huha, niechaj Polska zna, jakich synów ma. Huha, krew gra, duch gra, huha, niechaj Polska zna, jakich synów ma. Obok orła znak pogoni, poszli nasi w bój bez broni. Huha, krew gra, duch gra, huha, Matko Polsko żyj, Jezus Maria, bij. Huha, krew gra, duch gra, huha, Matko Polsko, żyj. Jezus Maria, bij.
Uśmiechnijcie się, bo to radosna chwila.
Naszym braciom dopomagaj, nieprzyjaciół naszych smagaj. Uha, wiatr gra, krew gra, huha, niechaj Polska zna, jakich synów ma. Huha, wiatr gra, krew gra, huha, niechaj Polska zna, jakich synów ma.
Słońce niesamowicie świeci po oczach.
Hej, strzelcy wraz, nad nami orzeł biały, a przeciw nam śmiertelny stoi wróg. Wnet z naszych strzelb piorunne zaćmią strzały, niech lotem kul kieruje Zbawca Bóg. Więc gotuj broń i kulę bij głęboko, po ojców grób magnetem poostrz żar. Na odgłos trąb twój sztucer bierz na oko, hej, baczność cel i w łeb lub serce wal. Hej, trąb, hej, trąb.